Bóg tak ukochał świat, że Syna dał.
Dobiega końca czas Wielkiego Postu. Wchodzimy jako Kościół, jako chrześcijanie w święte 3 dni Triduum Paschalne, które rozpoczniemy w Wielki Czwartek mszą Wieczerzy Pańskiej. Wejdziemy w liturgię, która poprowadzi nas dalej w Wielki Piątek, której centrum będzie w liturgii Męki Pańskiej oraz adoracji Krzyża. I to wszystko będzie zmierzać również przez tą ciszę Wielkiej Soboty do liturgii Wigilii Paschalnej, najważniejszej liturgii w roku, nazywanej Matką wszystkich liturgii. To bardzo ważne dla nas, żebyśmy weszli w ten czas najmocniej i najgłębiej, tak jak potrafimy. Żebyśmy byli zdolni do tej decyzji, która pewnie rozpoczyna się już od naszego udziału w tych świętych liturgiach, ale również decyzji, która polega na tym, abyśmy pozwolili Chrystusowi, aby dokonywał swojej Paschy nie tylko w liturgii, ale również na życiu każdej i każdego z nas. Niech to będzie dla nas błogosławiony czas.
Miłości Pana. Chrystus, który umarł za nas, zmartwychwstał. Chleb, który łamiemy, jest Paschą.